Państwu i witam na pokładzie samolotu Ryanair. Z tej strony pilot Tuba. Życzę miłego lotu. Dobra, wyłącz tę komunikację. Lecimy z Jasionki do Luton. Kojarzysz ten samolot? Tak średnio. No to one wszystkie podobnie mają. Tu jest gaz. Tu jest hamulec. Dobra, lecimy. Troszeczkę do góry, żeby się nam wzniósł. Widzicie, tam jest komin z ciepłowniczej. No. Zwiedzimy sobie Rzeszów. Przynajmniej tak mi się wydaje. I lecimy pięknie, wystartowaliśmy. Nie, to nie jest takie trudne. Przynajmniej na początku, bo później to już jest
Airbus 320, you are leaving my airspace, frequency change approved.
inna para kaloszy. Dobra, tu troszkę zwolnimy. Podwozie do góry. I teraz... Dobra, bo przyciągnąłem. Więcej gazu. Przeciągnąłem. Ja pierdziu. Uda się z tego wyjść? Wyszliśmy. Pięknie.
Airbus 320, did you copy?
I teraz sobie zobacz. Rzeszów będzie zaraz. Tu powinien być Rzeszów z tej strony.
Airbus 320, acknowledge last transmission.
O. Kierujemy się na Rzeszów.
1,000.
Co my tu widzimy? Pięknie. Rzeszowskie przedmieścia. Ej, ej, ale co ty robisz tym samolotem? Ej! Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry.
Airbus 320, acknowledge last transmission.
4. 300.
Pięknie, zobaczcie, jakie piękne przedmieścia.
200.
I już Rzeszów jesteśmy. I tu mamy piękne osiedla.
Kojarzycie miasto? Galeria Rzeszów. O, tutaj. Jesteśmy nad tym. Dobra. Wisłok, zbiornik ten taki, nowy most na Wisłoku.
Airbus 320 ATC services terminated.
Znaczy nie na Wisłoku, tylko tu jest ten nad oczyszczalnia ścieków, no.
1,000,
Kurde, zawiodło mnie w tamtą stronę. Chciałem z tamtej strony, wiecie. No dobra, tu jest ten na Ciepłowniczej. Tu jest giełda samochodowa blisko, z tamtej strony, no.
500,
Może nad nią przelecimy.
400,
Weź do góry.
300,
Ciężko się steruje takim samolotem. Giełda samochodowa? Pięknie. Giełda! Tu jest giełda. Tak czy nie już? Chyba tak. Przelećmy sobie jeszcze nad Rzeszowem. Jeszcze raz. Kurwa, co ty robisz? O. Pięknie, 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 tylko mnie tak... Nowe Miasto z tamtej strony. Znaczy z tamtej, no z lewej. Tak? No tak. Wisłok. Proszę bardzo. Przepraszam, że ale ten samolot to mnie tak denerwuje. Mamy Wisłok. Mamy stację PKP w Rzeszowie, proszę, jaka ładna.
1,000,
Znowu jesteśmy nad galerią.
300, 200, 100, 20,
Ej, ej, ej! I za galerią spadli. No, dobra. No nieważne, ale wiecie, o co chodzi, no. Historia prawdziwa. A teraz jakbyśmy chcieli polecieć tak już legitnie, a nie zwiedzać, no to spróbujmy jeszcze raz. Czyli nie zwiedzamy już, tylko lecimy legitnie do Luton, więc zrobimy tak.
O, na autopilota za wcześnie. Startujemy. I już, proszę. I lecimy ładnie.
Airbus 320, you are leaving my airspace frequency change approved.
Nie takie trudne. Autopilot stole me? Co on? Proszę, jaki piękny widok. Proszę, jak pięknie. Miłocin.
Airbus 320, did you copy?
Dobra. I pięknie lecimy. Z prawej strony mamy Rzeszów. Pięknie. Wisłok.
Overspeed, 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 overspeed.
Jesteśmy na autopilocie, to jaki overspeed?
Airbus 320, acknowledge last transmission.
No, no, no.
Overspeed, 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 overspeed.
Zrobiliśmy takie kółko. I se polecimy. A gdzie? No gdzieś w pizdu, no. I próbował wylądować.
Overspeed, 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 overspeed.
Myślicie, żeby się udało?
Overspeed, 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 overspeed.
Żeby mi pozwolił.
Overspeed.
A czego mi się guziki poprzestawiały?
Overspeed. Overspeed.
Nie bardzo, nie bardzo, nie bardzo.
Overspeed.
A, za szybko. No dobra, polecam i pozdrawiam.